Szanowni Państwo, witam na naszej konferencji prasowej. Przede wszystkim na starcie chciałam podziękować wszystkim tym, którzy przez 2 dni pracowali z nami nad nową filozofią zarządzania terenami przyrodniczymi, ważnymi społecznie lasami, tak by zmienić filozofię zarządzania lasami państwowymi w Polsce. To było bardzo dobre spotkanie. Mamy bardzo wiele rekomendacji, bardzo ciekawe konsultacje, które będą kontynuowane. Natomiast dziś chcieliśmy przede wszystkim podzielić się z Państwem pierwszymi konkluzjami, które też z tych 2 dni płyną i które wydają się nam dzisiaj najważniejsze i najpilniejsze do wdrożenia w najbliższych tygodniach. I tak, Szanowni Państwo, chciałam się z Państwem podzielić informacją, że jeszcze dziś zwrócę się do pana dyrektora generalnego Lasów Państwowych, pana Witolda Kosa, o to, byśmy wspólnie stworzyli mapę drogową tworzenia w Polsce lasów społecznych. Zupełnie nowa kategoria lasów w Polsce. Po tych 2 dniach narady nie mamy najmniejszej wątpliwości, że powinniśmy stworzyć nową kategorię i funkcję lasów ważnych z punktu widzenia społecznego, oddzielając ich od tej ochrony przyrodniczej. I wyznaczamy 9 lokalizacji, 9 aglomeracji, w której chcielibyśmy te lasy społeczne stworzyć. To jest Warszawa, Łódź, Poznań, Wrocław, Katowice, Kraków, Trójmiasto, Szczecin oraz Bydgoszcz i Toruń. To są wskazane przez nas lokalizacje. Chcemy, by na tym obszarze absolutnie ograniczyć wycinki, dając tę wiodącą funkcję społeczną. I chciałabym, by właśnie Dyrekcja Generalna Lasów Państwowych do 25 czerwca przedstawiła propozycję dokładnego zakwalifikowania chronionych obszarów właśnie w ramach tych lasów społecznych w tych 9 aglomeracjach, przy czym jedna podwójna to Bydgoszcz-Toruń, wychodzi nam 10 miejscowości, w których właśnie Uznaliśmy, że te funkcje lasów społecznych należy wydzielić. Oczywiście wyobrażamy sobie to tak i będę o tym rozmawiać z panem dyrektorem Kosem, aby ta praca nad wyznaczaniem lasów społecznych była kontynuowana w formie pracy zespołowej na podstawie rekomendacji naszego ministerstwa. O tym zaraz więcej powie pan minister Dorożała. Tak byśmy mogli uwzględnić zarówno głos strony społecznej, jak i właśnie przedstawicieli lasów państwowych oraz wszystkich innych grup, które wspólnie przez 2 dni nad tą nową filozofią zarządzania lasami państwowymi pracowali. Czyli w ramach, na podstawie naszych rekomendacji, w ramach dalszych konsultacji, które będą toczyć się w takich lokalnych zespołach w tych aglomeracjach. Druga rekomendacja, z którą jeszcze dziś zwrócę się do pana dyrektora Witolda Kosa, to jakby dalsza aktualizacja moratorium. Chciałabym otrzymać od Lasów Państwowych wytyczne w tym zakresie do 15 czerwca. Nie mamy najmniejszej wątpliwości co do tego, że moratorium musi być kontynuowane. I trzy takie najważniejsze informacje. Absolutnie łączny obszar chroniony nie może być w drugiej połowie roku mniejszy niż to ma miejsce obecnie. Uznajemy, że bardzo dobrze, bardzo celnie objęliśmy obszary cenne przyrodniczo i społecznie ochroną na początku tego roku. Uważamy, że aktualizacja powinna zachować tę podstawową ideę cenną, którą było ochrona najbardziej cennych drzewostanów, ale także uwzględniać pracę i zobowiązania zakładów usług leśnych, które pracują na tym terenie. Przy okazji mogę Państwu powiedzieć, że wszystkie zakłady usług leśnych na terenach objętych moratorium pracują i wykonują swoje zobowiązania wynikające z podpisanych umów. I musimy oczywiście też, i będę zwracać na to uwagę w rozmowie z panem dyrektorem Kosem, żeby uwzględnić głos organizacji społecznych, który również w kontynuowaniu moratorium musi być uwzględniony. Jest naprawdę duże oczekiwanie społeczne, bardzo duże poparcie społeczne co do zwiększania ochrony lasów, zwłaszcza tych cennych przyrodniczo i ważnych społecznie, by to kontynuować, zwiększać obszary. I trzecia sprawa, z którą jeszcze dzisiaj zwrócę się do pana dyrektora, to o przeprowadzenie analizy możliwości rezygnacji z rębni całkowitych. W drodze różnych rozmów, różnych konsultacji z środowiskiem przyrodników, naukowców, organizacji pozarządowych, ale także leśników i też zwykłych obywateli, którym przyroda leży na sercu. Nie mamy najmniejszej wątpliwości, że właśnie rębnie całkowite budzą największy sprzeciw, największy opór, największy ból w sercach wszystkich przyrodników i osób, którym tereny przyrodnicze leżą na sercu. I będziemy chcieli, by Lasy Państwowe wydały właśnie rekomendacje, w jaki sposób możemy te rębnie całkowite ograniczyć, tak by oczywiście dbać też o cenę drewna dla przemysłu, dla branż poszczególnych, które na tym surowcu się opierają, by kontynuować swoją działalność. Panie ministrze.
Szanowni Państwo, lasy społeczne, to w zasadzie podczas Ogólnopolskiej Narady o Lasach zdefiniowały nam się te dwa obszary, czyli lasy społeczne, lasy przyrodnicze i jakby w ramach tych dyskusji, tych warsztatów, które były drugiego dnia, dość jasno wypracowaliśmy tę koncepcję pewnego podziału właśnie na lasy cenne przyrodniczo i cenne i ważne społecznie. W ramach tego, o czym powiedziała pani minister, umówiliśmy się tak i z lasami państwowymi, i ze stroną społeczną, że w przeciągu tego najbliższego okresu, czyli do 25 czerwca, lasy państwowe w tych 9 obszarach, które są wskazane na mapie, przygotują pracę zespołów, które będą analizować przez te 2 miesiące potencjalne te miejsca z konkretnych nadleśnictw, które miałyby wchodzić w skład właśnie tych proponowanych lasów społecznych. My jako Ministerstwo Klimatu i Środowiska umówiliśmy się ze stroną społeczną tak, że to ministerstwo będzie finalnie akceptować skład tych grup, które będą odpowiedzialne za ten proces. Na ten moment układa nam się to w ten sposób, że w zależności od danej regionalnej dyrekcji będzie zawsze przedstawiciel jednego nadleśnictwa. Jeśli będą to 2 czy 3 nadleśnictwa, na których terenie będą akurat te lasy analizowane, to będzie zawsze przedstawiciel jednego z tych nadleśnictw. Będzie zawsze przedstawiciel danej regionalnej dyrekcji Lasów Państwowych, przedstawiciel Generalnej Dyrekcji Lasów Państwowych, ale też przynajmniej 6 przedstawicieli strony społeczno-przyrodniczej, które wskaże Ministerstwo Klimatu i Środowiska. My będziemy prosić o te organizacje, aby zgłaszały się też do Ministerstwa Klimatu i Środowiska właśnie dla tych konkretnych lokalizacji w tych 9 miejscach.
I takie miejsce dla 6 przedstawicieli czy 6 przedstawicieli organizacji społeczno-przyrodniczych w tym zespole będzie zagwarantowane. Będziemy chcieli też zaprosić jednego przedstawiciela Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, przedstawiciele przemysłu drzewnego oraz przedstawiciela lokalnych zakładów usług leśnych. To też w ramach tego, co wyszło nam po debacie podczas Ogólnopolskiej Narady o Lasach, a także przedstawiciel Biura Urządzania Lasu i Geodezji Leśnej, bardzo ważna instytucja też w kontekście dobrego planowania, oraz przedstawiciel Instytutu Badawczego Leśnictwa, który też będzie odpowiedzialny za tą długofalową, tworzenie tej długofalowej polityki leśnej w ramach Narodowego Programu Leśnego. Szanowni Państwo, w tym kontekście, o czym powiedziałem na początku, czyli mamy lasy cenne społecznie, ale również podczas Ogólnopolskiej Narady o Lasach udało się osiągnąć kompromis pomiędzy lasami państwowymi głównie, a stroną społeczno-przyrodniczą co do kwestii przyrodniczych lasów. I tutaj mieliśmy pewną rozbieżność przez długi czas, w zasadzie przez lata, gdzie lasy państwowe proponowały swoją opcję, strona przyrodniczo-społeczna swoją opcję. Dzisiaj stoimy przed szansą, przy tym porozumieniu, które nastąpiło, nad którym będziemy pracować, bo ten proces dopiero się rozpoczyna, powiększenia w Polsce tak naprawdę około 50% ilości rezerwatów. Mamy około 1500 rezerwatów w Polsce. Jesteśmy w stanie kilkaset nowych rezerwatów dzięki temu stworzyć w tej następnej perspektywie. To jest ważna rzecz, bo w zasadzie była to jedna z głównych kości niezgody pomiędzy przyrodnikami, społecznikami, a lasami państwowymi. To też jest wynik tego, co pojawiło się na Ogólnopolskiej Naradzie o Lasach. Szanowni Państwo, tak jak powiedziała pani minister, moratorium będzie kontynuowane, to jest bardzo istotne. Ta aktualizacja, my o tym rozmawialiśmy wcześniej na spotkaniach też regionalnych właśnie, czy na Podlasiu, czy na Podkarpaciu. My tutaj nie przewidujemy jakiejś rewolucji w tym obszarze, natomiast każda aktualizacja, która będzie gdzieś przeprowadzana, będzie wymagała też właśnie zgody tej strony przyrodniczej i strony społecznej, bo to jest niezwykle ważne, ale robimy też to po to, żeby to maksymalnie dopasować do aktualnej rzeczywistości lokalnej, no i żeby to mogło służyć w tej dłuższej perspektywie systemowej, bo po to to moratorium zostało stworzone, żeby ono mogło być też rozwiązaniem systemowym i przyszłościowym. Chciałem Państwu też powiedzieć jeszcze dwie rzeczy. Ja zapowiedziałem też, my dzisiaj opublikujemy też na stronie oficjalny dokument w tej sprawie dotyczący mojego pisma do pana dyrektora generalnego Lasów Państwowych w sprawie wycofania wniosków dotyczących skarg czy wniosków sądowych dotyczących działaczy ekologicznych, przyrodników, społeczników, którzy walczyli w ciągu ostatnich lat z nadmiernymi wycinkami. Myślę, że to jest dobry sygnał też w ramach tego dialogu, który się rozpoczął podczas Ogólnopolskiej Narady o Lasach. Będzie to naprawdę odebrane z każdej ze stron w sposób pozytywny i daje jakąś nadzieję na to, że ten dialog, który rozpoczęliśmy, będzie kontynuowany. I chciałem Państwu powiedzieć jeszcze o jednej bardzo istotnej rzeczy, którą też postanowiliśmy dzisiaj z panią minister Państwu przekazać. Otóż jesteśmy, szanowni Państwo, znaczy w zasadzie mamy gotowy projekt rozporządzenia, który będziemy konsultować zaraz po weekendzie majowym wewnątrzresortowo tutaj w Ministerstwie Klimatu i Środowiska, dotyczący zakazu spalania pełnowartościowego drewna w energetyce masowej. To jest postulat, który w zasadzie z każdej strony przychodził przez te miesiące naszych rozmów, spotkań i ze strony przemysłu drzewnego, i ze strony organizacji ekologicznych i społecznych. Bardzo ważny proces konsultacji, który rozpoczynamy. Ten konkretny projekt jest w przygotowaniu po weekendzie majowym. Rozpoczynamy te konsultacje tutaj. Jest to jedno z jakby zobowiązań, na które się też umówiliśmy, chociażby podczas prezentacji dotyczącej tych 9 postulatów, tego pakietu 9 rozwiązań dla przemysłu drzewnego, ale także dla organizacji ekologicznych i społecznych, bo wszyscy na ten moment czekamy. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, można podsumować te 2 dni Ogólnopolskiej Narady o Lasach jednym stwierdzeniem. Sztuką dobrego zarządzania jest wsłuchiwanie się w głos wszystkich zainteresowanych stron. I dokładnie to robiliśmy, taka przyświecała idea zorganizowania Ogólnopolskiej Narady o Lasach, w której po raz pierwszy przy wspólnym stole siadły strony o tak różnych interesach, strony o tak różnym podejściu, różnych poglądach, różnych czasami wykluczających się ideach. I muszę powiedzieć, że jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona. Może to nie jest najlepsze słowo, ale naprawdę zbudowana tym, jak ten dialog przez te 2 dni osoby dotąd nie prowadzące żadnego dialogu ze sobą prowadziły. To jest bardzo budujące, w związku z czym na koniec chciałabym jeszcze raz wszystkim uczestnikom Ogólnopolskiej Narady o Lasach podziękować za chęć prowadzenia tej rozmowy, za chęć wypracowywania kompromisów, za chęć słuchania siebie nawzajem, bo można mówić i można nie być słuchanym, a tymczasem my przez te 2 dni naprawdę widzieliśmy strony wsłuchujące się wzajemnie w swój głos, w swoje argumenty i to wierzę, że doprowadzi nas do tego, by wprowadzać zmiany w zarządzaniu polskimi lasami w sposób nie budujący większych emocji, zadowalający różne strony, które tym procesem są zainteresowane, bo taki jest nasz cel. Na początek, tak jak powiedzieliśmy, tworzymy lasy społeczne, zupełnie nowa funkcja Dotąd nie sprecyzowana w przepisach polskiego prawa. Lasy społeczne w 10 miastach, 9 aglomeracjach wyznaczonych przez nas. Wierzę, że kolejne 2 miesiące doprowadzą nas do konsensusu w tym zakresie, na co społeczeństwo oczekuje od, można powiedzieć, 13 grudnia, kiedy nasz rząd i nowe kierownictwo tego ministerstwa zostało powołane. Tyle z naszej strony. Pytanie, czy mają Państwo jakieś pytania?
Dzień dobry, Patryk Strzałkowski, Gazeta.pl.
Nie, słychać.
Nie, jest włączony chyba, bo...
Słychać pana redaktora bardzo dobrze.
Dzięki. Patryk Strzałkowski, portal Gazeta.pl. Ja chciałem zapytać w zasadzie o każdą z tych trzech kwestii, którą poruszono na konferencji. Jeśli chodzi o lasy społeczne, czy w jakiejś przyszłości będzie to też dotyczyć mniejszych miejscowości? Tutaj mieliśmy największe miasta, wokół mniejszych miejscowości też są oczywiście lasy, z których w dużej mierze korzystają tamte społeczności. I czy wyznaczenie tych lasów będzie wymagało zmiany ustawy o lasach, czy jakichś zmian ustawowych, czy będą to wewnętrzne regulacje w lasach państwowych? Jeśli chodzi o moratorium, to chciałem zapytać, czy to idzie w państwa ministerstwa myślenie na temat tego sposobu ograniczenia wycinki idzie w stronę tego, żeby to było jakieś docelowe rozwiązanie, w związku z tym, że to jest przedłużone, czy to jest przedłużenie do momentu, kiedy te lasy będą objęte właśnie czy funkcją społeczną, czy rezerwatami, oraz ograniczenie stosowania rębni całkowitych, czy to miałoby dotyczyć całego obszaru zarządzanego przez lasy państwowe?
A więc po kolei na szybko odpowiadając, wychodzimy z założenia, że te zmiany można wprowadzić wewnętrznymi regulacjami lasów państwowych, ale oczywiście dalsze konsultacje nad tym procesem we współpracy bliskiej ministerstwa z Generalną Dyrekcją pokażą nam odpowiedź ostateczną na to pytanie. Zakładamy również możliwość wprowadzenia zmian w przepisach prawa, jeśli to by okazało się konieczne. Natomiast na wiele pytań, o które pan pyta, odpowie ustawa, można powiedzieć, nad którą też w ministerstwie zakończyliśmy pracę, można powiedzieć, wewnętrzne, czyli ustawa o nadzorze społecznym nad lasami państwowymi.
Kierownictwo naszego ministerstwa przyjęło rozwiązania w tym zakresie. Zostaną one skierowane na poziom prac rządowych do konsultacji międzyresortowych i do konsultacji społecznych, bo generalnie ta regulacja zakłada między innymi przegląd planów urządzania lasów i wiele procesów w tym zakresie i wyobrażamy sobie absolutny finał tego procesu w ten sposób, by to wszystko, co dzisiaj, można powiedzieć trochę interwencyjnie, ale coraz szerzej konsultując, wprowadzamy, docelowo znalazło się właśnie, zostało uwzględnione w planach urządzania lasów, bo taki finał na koniec dnia powinniśmy mieć. To jest oczywiście proces długofalowy, który zaczął się wraz z wprowadzeniem moratorium w styczniu tego roku, natomiast wierzę, że w ciągu 2 lat dojdziemy do absolutnego finału przejrzenia planów urządzania lasów i dokonania całego tego procesu. Jeśli pytał pan też o to, czy to będzie koniec mapy lasów społecznych, absolutnie wyobrażam sobie poszerzanie tej listy. To jest pierwszy etap, na który wchodzimy, ponieważ jest to nowa kategoria. Chcemy to tworzyć w określonej liczbie lokalizacji. Jeśli ten proces zakończy się sukcesem, będzie to tylko i wyłącznie dobra praktyka do kontynuowania w kolejnych lokalizacjach w mniejszych miejscowościach. Natomiast co jest najważniejsze? Chcielibyśmy, by ten proces był prowadzony w ten sposób, jak powiedzieliśmy, żeby praca nad szczegółowym zakresem ochrony obszaru objętego ochroną, formy ochrony była wykuwana w zespołach z zaangażowaniem społeczności lokalnej, które też dostaną i gminy, i jednostki samorządu terytorialnego, inne podmioty, organizacje pozarządowe dostaną też wiele nowych narzędzi kontroli lasów w nowej ustawie o nadzorze społecznym nad lasami.
Ja może tutaj jeszcze odpowiem na pytanie dotyczące tych rębni całkowitych. My się zwracamy do Dyrekcji Generalnej Lasów Państwowych z prośbą o analizę głównie tych miejsc, które są najbardziej kontrowersyjne, gdzie też były protesty społeczne, gdzie były jakieś sytuacje, gdzie było to napięcie właśnie, gdzie były jakieś protesty, gdzie były jakieś konferencje, więc chcielibyśmy dostać taką analizę od Lasów Państwowych. I droga jest taka, że w tych miejscach, które budziły największe kontrowersje, no, będziemy szukać rozwiązań wspólnie na zmianę tej metody rębni, po to właśnie, żeby to tę metodę gospodarowania w tych konkretnych lokalizacjach zmienić, rezygnując właśnie z tych zrębów zupełnych.
Wiemy, co boli, natomiast absolutnie musimy w konsensusie wypracować sposób, postawić, znaczy diagnozę mamy, ale sposób leczenia do tego trzeba dobrać.
I jeszcze jedno pytanie, pan pytał jeszcze o moratorium w kontekście rezerwatów, czy na tych miejscach mają być tworzone rezerwaty? Po części na pewno tak, bo to są niezwykle cenne miejsca, gdzie ten potencjał rezerwatowy jest i to się też częściowo pokrywa z tym, co strona przyrodnicza wnioskowała właśnie w tych dyskusjach na Radzie o Lasach. Czy we wszystkich? Tego jeszcze nie wiemy. Na pewno będziemy szukać jakiejś formy systemowej, tak jak powiedziałem. Być może część z nich właśnie będzie tym, jakby tą częścią rezerwatową.
Jeszcze jedno pytanie a propos moratorium. Czy jego zasady pozostaną bez zmian? Chodzi o to, czy obejmuje ono pozyskiwanie drewna, ale dopuszcza pracę z zakresu hodowli lasu. Czy te zasady będą zmieniane, czy pozostają w taki sposób, w jaki są teraz zapisane?
Tam było, jeśli mogę, pani minister, tam było dosyć jasny podział w tym moratorium, który jest dzisiaj, czy jakby część obszarów wyłączonych, część obszarów ograniczonych, czy te zasady pozostają. Czyli na tych miejscach, gdzie mamy ograniczenie, no to właśnie część tych rzeczy, o których pan powiedział, natomiast te miejsca najcenniejsze, które są wyłączone, no zgodnie z tym rozporządzeniem, które przyjęliśmy 8 stycznia, tego będziemy się trzymać.
Natomiast również w tych obszarach wyłączonych były prowadzone prace pielęgnacyjne często i jakby te zasady oczywiście będą przejrzane, ale będą kontynuowane.
Bardzo dziękuję.
Daniel Wrzos, ja mam pytanie Radio Z, mam pytanie polityczne. Na 10 maja premier ogłosił rekonstrukcję rządu. Pytanie, czy będą jakieś zmiany, jeżeli chodzi o stanowiska rządowe, które ma Trzecia Droga Polska 2050, no i też czy pani zostaje w resorcie, czy może jednak wybiera się do Brukseli.
Ja nie wybieram się do Brukseli. Myślę, że dość jasno już to wiele razy dementowałam. Nigdy nie zgłaszałam takiego akcesu, by chcieć ubiegać się o mandat europosłanki. Bardzo poważnie traktuję rolę, które przyjęłam w tym ministerstwie 13 grudnia, idąc na długi marsz. Jak długo będzie mi tu dane pracować, to oczywiście zależy od premiera i zarządu Polski 2050, który skierował mnie w ramach swojej rekomendacji do tego resortu. Wczoraj zarząd podtrzymał rekomendację dla mojej pracy w tym resorcie, dla wszystkich pań minister, o czym dzisiaj też marszałek pisał na swoim Twitterze, że jakby traktujemy to bardzo stabilnie, bardzo odpowiedzialnie, bardzo długofalowo jako proces naprawy Rzeczpospolitej po 8 latach jej dewastacji w różnych obszarach, czy to chodzi o system prawny, czy na przykład zarządzanie lasami państwowymi. To bardzo długi proces, natomiast tak jak powiedziałam, tak długo jak będzie mi dane, mam dużą przyjemność zarządzać tym niełatwym z punktu widzenia ogromu zadań i zaległości resortem. No, sam fakt, że mamy tutaj 25 naruszeń prawa unijnego, pokazuje, jak dużym wyzwaniem dla nowego kierownictwa jest porządkowanie tego odcinka w zakresie klimatu, energii i środowiska właśnie w naszym ministerstwie.
Tak, zapraszamy.
Julita Żyńska, PAP Biznes. Pani ministra, a propos trudności resortu, chciałam się zapytać o uwagi do ustawy zamrażającej ceny, częściowo zamrażającej ceny energii w drugiej połowie roku. Z uwagi zgłosiło szereg resortów, a dzisiaj też wyszedł z uwagą UOKiK, że no nie da się przeprowadzić tego mrożenia dla małych i średnich przedsiębiorstw bez uwzględnienia pomocy publicznej przewidzianej prawem unijnym. Jakby pani minister takie zastrzeżenia skomentowała i kiedy ustawa po ewentualnych poprawkach, jak rozumiem, które obecnie trwają, może trafić na rząd. Dziękuję.
To jest naturalny proces tworzenia ustawy w Polsce, tylko od 13 grudnia ten proces jest bardziej transparentny niż był kiedykolwiek przez ostatnie 8 lat. I faktycznie dzielimy się wzajemnymi uwagami również z państwem, byście wiedzieli, jakie wątpliwości przy powstawaniu danego aktu prawnego są, a robimy to na tym etapie, by nie składać 200 poprawek w parlamencie, co miało miejsce często przez ostatnie 8 lat, że najpierw ustawa trafiała do parlamentu, a za nią autopoprawka wywracająca projekt ustawy do góry nogami albo 200 poprawek porządkujących. My tego procesu nie chcemy, więc jakby mimo i tak przyspieszonego procesu, bo ta ustawa projektowana była w trybie odrębnym, skracającym proces prac rządowych, wzajemnie wsłuchujemy się w głos poszczególnych resortów i porządkujemy jeszcze. I to jest, tak jak powiedziałam, naturalny proces, który dotychczas władza ukrywała. My go nie ukrywamy, dzielimy się każdym dokumentem w sposób publiczny, bo uważamy, że prawo w Polsce powinno być tworzone w sposób transparentny. I oczywiście my część tych uwag w naturalny sposób uwzględniamy, porządkujemy przepisy. Myślę, że dziś do końca dnia ustawa powinna ostatecznie, te konsultacje międzyresortowe powinny się zakończyć. Jeśli chodzi o uwagi UOKiK-u, stworzone przepisy prawa ujęte w ustawie są adekwatne do tego, które obowiązywały w pierwszej połowie roku. I będziemy dzisiaj w tym zakresie również mieli jeszcze konsultacje z UOKiK-iem i Ministerstwem do Spraw Unii Europejskiej, by nie mieć żadnych wątpliwości, którą drogą pewną możemy podążać. Na pewno jest tak, że gospodarstwa domowe i mikroprzedsiębiorcy nie podlegają wątpliwościom. Wątpliwości zgłoszone do MŚP, tak jak powiedziałam, w drodze jeszcze dialogu do końca dnia będą wyjaśniane, jakie formy zastosowania nie będą budziły żadnych wątpliwości. I Intencją rządu, intencją ministerstwa jest objęcie jeszcze taką pomocą właśnie tych obszarów, tych grup, które wskazaliśmy w pierwotnym przedłożonym projekcie ustawy, ponieważ mamy jeszcze sytuację efektów czasów kryzysu paliwowego, energetyczno-paliwowego, które polegają na tym, że na przykład niektóre spółki zakontraktowały ceny energii na dwuletni okres na górkach cenowych i dzisiaj stanowi to dla ich kosztów ogromny problem z punktu widzenia opłacalności produkcji. W ten sposób założyliśmy, że chcemy przywrócić czy też zapewnić małym i średnim przedsiębiorstwom krajowym funkcjonującym w naszym kraju równe warunki konkurowania, bo dynamika cenowa w ostatnich latach była bardzo duża i mogło to zaburzyć też równe warunki konkurowania. Zobaczymy, do jakich konkluzji dojdziemy do końca dnia. My stoimy na stanowisku, że ten proces powinien być jeszcze kontynuowany, bo tak jak powiedziałam, mamy efekty kryzysu jeszcze wciąż żyjące w gospodarce.